Zapraszamy na naszą mało optymistyczną relację gali bestsellery Empiku 2019. Zacznijmy od tego, że nie mieliśmy w planach oglądania tej gali.
Nie, po tym jak zobaczyliśmy pierwszą galę, jakoś tak nam się odechciało <laughs> oglądać następne.
Tak, no nie mieliśmy w planach, w ogóle nie śledziliśmy tych zapowiedzi, tych nominowanych. Jedyne o czym słyszałem, to to, że Kuba Małecki miał być odkryciem roku. Że był nominowany w kategorii odkrycie roku.
Odkrycie roku. Ja rozumiem, że jakaś osoba może sobie nazwać, powiedzmy, jakiegoś autora odkryciem roku, moje odkrycie roku, ale Empik, no wstyd.
Tak, autora, który wydał kilkanaście chyba już nawet będzie książek. No tak, tak. Ale spontaniczna decyzja padła, nudziło nam się wieczorem, więc postanowiliśmy poświęcić te 2 godziny naszego czasu, co koniec końców chyba nie było dobrym pomysłem.
Nie, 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 bo ja osobiście stwierdzę, może po chamsku, może nie, że to była porażka.
O, z grubej rury zaczęłaś.
Tak, a czemu mam mówić inaczej, jak tak właśnie uważam?
Dobrze, zacznijmy od pozytywów. Ja się bardzo cieszę, że jest taka gala, że jest w dużej telewizji, jaką jest tvn, publikowana, emitowana gala, wręczenie nagród za wydarzenia kulturalne w kategorii książki. Bo muzyka, film, te zawsze miały jakieś wielkie gale, BAFTY, Oscary, itd., itp. Po prostu gal więcej chyba niż utworów i filmów.
Tak, a książki i literatura zawsze są bardzo, bardzo mocno pomijane.
Dlatego no, my będziemy się oczywiście skupiali na tej kategorii literackiej. Muzyka, film nas nie interesuje, więc skupiamy się tylko i wyłącznie na tej zasadniczej rzeczy. W porównaniu do pierwszej gali mnie się bardziej podobał wystrój, aranżacja, scena. Nie było tak pusto.
No, była jak hala jakaś. <laughs> Tak, scena była dla mnie za wielka, mało miejsca zajmowali ludzie na niej. Jak była jakaś muzyka i orkiestra, to oni byli porozrzucani po tej scenie, jakby nie wiem, jakby faktycznie chcieli to miejsce zająć, bez sensu totalnie. Więc dla mnie to było straszne.
A ten przecineczek logo Empiku było strasznie zadeptane.
Tak, było zadeptane. Początek gali, tam normalnie jakby już jakieś stado bawołów przeszło, takie ślady ohydne. <laughs> Ale to taka drobna uwaga.
No dobrze, zaczęłaś z grubej rury, więc ja też zacznę z grubej rury. Prowadzący Marcin Prokop. Wydaje mi się, że zapomniał, że rolą prowadzącego jest prowadzić, wprowadzać, nie wiem, coś, a nie absorbować pełną uwagę i stawać się gwiazdą wieczoru.
Tak, no zdecydowanie przegiął pałę, brzydko mówiąc. No, często właśnie odnosił się do siebie, coś jak ktoś komentował zawsze jakieś tam wstawki odnośnie swojego życia i takie tam, to było, no niefajne było.
Mhm.
Bardzo mi się nie podobało, jak razem z Dawidem Podsiadło, <clears throat> kiedy on wręczał te nagrody muzyczne, stał nad nim.
Mhm.
Ja miałam wrażenie, że on mu normalnie dyszy w kark, zagląda albo go przypilnuje, żeby on czasem dobrze przeczytał. No to było straszne, strasznie irytujące to było. Nie podobało mi się to.
Dlatego bohaterką tego wieczoru według mnie jest Dorota Wellman, która wręczała nagrody w kategorii książka i powiedziała do Marcina i do ogółu takie słowa, pozwolę sobie spojrzeć w ściągę. Poprosimy o specjalną nagrodę dla Marcina za duże ego.
Tak, tak.
Bardzo trafne.
Sądzę, że to był żarcik, ale mam nadzieję, że jednak poczuł tą szpilę.
Ale brzemienne było to, że w zasadzie cała gala składała się z utworów muzycznych, bo naliczyliśmy 9 piosenek w trakcie dwugodzinnej gali, na którą jeszcze składały się dwie około 10-minutowe reklamy.
Tak, a każda piosenka powiedzmy 2-3 minuty. No to już
To już jest pół godziny, więc razem z tym, co <laughs> mieliśmy z reklamami, to połowa gali, no 1/4 gali zaraz poszła. Nie, no połowa gali poszła zaraz.
połowa.
Do tego mamy Marcina Prokopa rzucającego drętwymi żarcikami i wreszcie nagrodzonych, nominowanych. Jedynych w zasadzie, którzy...
Byli tam zbędni.
Tak. Tak, bo Marcin Prokop bardziej się wczuwał w zapowiadanie kolejnego zespołu muzycznego.
Tak, opowiadał o nich.
Tak.
Boże, jakie to super zespoły, jakie to osiągnięcia mają.
W przeciwieństwie do nominowanych czy nagradzanych.
No właśnie, to chyba oni powinni być tutaj wyróżnieni na pierwszym planie. Skoro są książki nominowane, powiedzieć dlaczego, powiedzmy, znaczy może nie dlaczego, bo to wiemy dlaczego, ale jakaś krótka wzmianka, o czym jest ta książka.
Choćby jakieś 15-sekundowe intro, nie wiem, materiał wideo gdzieś tam prezentujący każdą nominowaną do rzecz, książkę, film, muzykę, cokolwiek.
Chociażby. Tak.
W przypadku muzyki choćby jakiś fragment utworu.
Sample muzyczny, no.
Cokolwiek, natomiast tego brakowało.
Singla promującego, cokolwiek.
Ale co było gorsze, kiedy już odbierali nagrody, to mieli no, na ogół, o dziękujemy, coś tam, trzy słowa.
O.
I strasznie mi się nie podobało to, co wydarzyło się przy wręczeniu nagrody w kategorii audiobook, gdzie Ewa Abart dziękowała, po czym zrobiła takie znaczące spojrzenie w kierunku Marcina Prokopa i powiedziała, znowu spojrzę w ściągę. Wiem, Marcin, już kończę. Czyli poganianie nagrodzonego ma już skończyć. Dlaczego? Żeby Marcin Prokop mógł poświęcić następne 30-40 sekund na zapowiedź zespołu muzycznego.
Żeby on tylko zapowiadał, on jeszcze jakieś głupie pierdoły opowiadał, co nikogo nie interesowało tak naprawdę.
Tak. Dygresji pełno, <clears throat> natomiast merytoryki ja w tym nie dostrzegam żadnej. Też wydaje mi się strasznie drętwo to wszystko wyglądało i on nie pomagał tym, którzy ogłaszali nagrody.
Strasznie
Wręcz przeszkadzał, bardzo przeszkadzał.
przeszkadzał, no. Strasznie był irytujący i niepotrzebny tam w ogóle. Mam nadzieję, że na tę galę go nie zaproszą.
Ale to jest kolejna gala, którą prowadzi i pamiętam, że mieliśmy podobne uwagi co do pierwszej gali. A teraz książki, no rzeczone piękne książki. Na zaletę zasługuje fakt, na pochwałę, że byli podawani tłumacze.
Tak.
Może nie byli tam wypisani, ale byli podawani...
Byli wypisani też chyba.
Nie.
Wydaje mi się, że gdzieś tam ktoś był wypisany jako tłumacz.
Znaczy tylko było potem przy wydarzeniu i tak dalej. Natomiast tak mi się przynajmniej wydaje. No, mniejsza. Byli podawani tłumacze i to jest ważne. Ale podział kategorii książkowych.
O Boże.
Zresztą nie tylko książkowych, bo filmowych i muzycznych też, ale skupiamy się w końcu na książkach. Literatura piękna, literatura obyczajowa, książki dla dzieci i książkowe wydarzenie roku.
Dziecięca? No i audiobook.
A audiobook, przepraszam.
Ja się pytam, co to jest.
Ja się zapytam, gdzie jest fantastyka? Gdzie jest... A, przepraszam, jeszcze był kryminał, sensacja, thriller. Wszystko razem w jednym worku.
A, faktycznie.
Gdzie jest fantastyka? Gdzie jest literatura historyczna?
Historyczna.
Gdzie jest literatura młodzieżowa? A gdzie jest literatura młodzieżowa?
Nie, ja jeszcze zapytam, gdzieś jeszcze kategoria, nie wiem, jak to się nazywa, poradniki tego typu książki.
Owszem. No, lepiej nie pytać o to, czego nie było, bo widać, co było, czyli bardzo, bardzo niewiele.
Właśnie i tutaj co zacząłeś mówić, ja ci tak chamsko przerwałam. Gdzie była <laughs> książka młodzieżowa? Zaraz koło erotyków, rozumiecie?
Tak.
W jednej kategorii. W kategorii obyczajowa książka.
Tak.
To były dwie książki młodzieżowe, erotyk i po prostu jakieś książki obyczajowe.
Tak. Wygrało kolejne 365 dni, co nikogo raczej nie dziwi, bo Blanka Lipińska zrobiła bardzo dobrze to, czego wielu przed nią się nie udało, mianowicie literaturę sprowadziła do poziomu bruku. Tak jak to pisał kiedyś Norwid w swojej poezji, wierszu Fortepian Chopina, że ideał sięgnął bruku. Ja się bardzo cieszę. Wiem, że już pojawiły się pytania do nas, co sądzimy o tym, że Blanka Lipińska zgarnęła nagrodę w tej kategorii. Bardzo mnie to cieszy. Nie obchodzi mnie, jak zła jest ta książka.
Mnie też.
Cieszy mnie, że w końcu książka trafia do mas. Że w końcu książka masom może się kojarzyć z czymś innym niż czymś skierowanym do elit, do wielkich intelektualistów. Bardzo mnie to cieszy. Wręcz powiem, zajebiście mnie to cieszy. Także nie pytajcie, czy żałuję, że Blanka Lipińska zgarnęła nagrodę, bo nie żałuję.
Bo my się cieszymy.
My się cieszymy. I oby więcej książek powstawało, które sprawią, że masy, szerokie masy zaczną czytać i ludzie, naprawdę szerokiego rodzaju ludzie, wszyscy kiedyś stwierdzą, że książka może być rozrywką dla każdego. Ach.
Wiesz, co mi się teraz skojarzyło? Bo jeszcze była kategoria wydarzenie roku w kategorii literatura.
Mhm.
I wygrała Olga Tokarczuk za swojego
Nie, to było ogólnie wydarzenie roku.
wydarzenie roku.
Tak, to było wydarzenie roku według Empiku.
Ach.
Nobel Olga Tokarczuk, więc tutaj...
Tak, no w każdym razie, bo mam myśl odnośnie Olgi Tokarczuk, że wygrała właśnie wydarzenie roku i tak dalej. I też sprzedała jej się książka Bieguni, tak to byli?
Znaczy ogólnie jej książki się sprzedały, bo to raczej ogólna nagroda literacka.
Ogólnie. Mi się wydaje, że no mniejsza o to.
Za biegunów teoretycznie, ale wiesz.
I ogólnie taka myśl mi naszła, że miliony Polaków kupiły jej książkę. Tak samo miliony, czy tam setki tysięcy kupili te kolejne 365 dni.
Mhm.
I to miłe, niemiłe, aczkolwiek mam wrażenie, że więcej przeczyta jednak tą Blankę Lipińską ludzi.
No tak, bo jeżeli...
Bo jest taka bardziej do człowieka, tak jak ona mówiła, pisała tak, jak się mówi.
Do człowieka. Mhm.
To bardziej przystępne niż książki Olgi Tokarczuk, jednak mi się zdaje, że nie do każdego mogą trafić.
Znaczy to jest przykre, bo sukces Olgi Tokarczuk jest niekwestionowanym sukcesem. To jest wielka radość, że Polka otrzymała Nagrodę Nobla, ale smutne jest to, że faktycznie wiele osób kupi te książki, wiele ich nawet nie zacznie czytać, a inni porzucą w trakcie, bo nie będą w stanie przejść wysokiego progu wejścia.
Nie. Tak.
Bo to jest literatura naprawdę No, nazwijmy to wysoka, bardzo wymagająca, gdzie człowiek, który nie zaczytuje się masą książek, nie idzie, że tak powiem, po tych schodkach, kierując się do coraz bardziej wymagających tekstów, nie dojdzie do tego poziomu.
Wysoka.
Ja, szczerze mówiąc, mam wielki problem z Olgą Tokarczuk i nie wątpię, że gdybym na jej książkę trafił, gdyby to ta książka miała zdeterminować mój dalszy los czytelniczy, to dzisiaj bym tylko siedział i grał w grę, a w jaką? W Tomb Raider. Bo książek na pewno bym nie czytał, także to jest poniekąd przykre, bo gnoi się te niskie, powiedzmy niskie książki dla wszystkich, bo jak coś jest dla wszystkich, to jest do niczego.
Przykre.
Ja nie będę tutaj walorów podkreślał, bo
Ale jednakowoż no, wielkim plusem dla mnie jest właśnie ta wygrana Blanki Lipińskiej, bo sądzę, że tę książkę jednak jest szansa, że więcej osób przeczyta, co może napędzić ich dalszy los czytelniczy.
tak.
Że po prostu sięgną po kolejne książki.
To nie jest dobra książka i nie można o tym powiedzieć, że to jest dobra książka, ale to jest książka, która być może dla niektórych stanie się początkiem, wstępem do szerokiego świata literatury, takim przełamaniem, pokazaniem, że coś może być tak głupkowate, tak nielogiczne, że nawet trudne sprawy przy tym wysiadają.
Tak.
I właśnie tego nam brakuje. Zejścia z tego kręgu snobistycznego.
Tak.
Ale wracając do samej gali, no. Te kategorie to jest śmiech na sali. Oczywiście TVN gardzi fantastyką, co wiedzą wszyscy fantaści, autorzy oraz fani gatunku. Zresztą jak wszystkie wielkie media, kiedy Kuba Małecki zaczął odnosić sukcesy, to nagle przestał tworzyć fantastykę, a zaczął tworzyć realizm magiczny. Więc to jest tak chore, tak po prostu idiotyczne, bo nie docenia się kupy fantastycznych, świetnie wykreowanych, misternie spisanych książek.
Nie wiem, może kiedyś to się zmieni, bo to jest naprawdę smutne.
No to jest po prostu idiotyzm i nie wiem nawet, jak to mam za bardzo skomentować. Ten wybór kategorii, które były nagradzane w bestsellerach Empiku, jest najprościej rzecz ujmując z dupy.
Mnie jeszcze najważniejszej kategorii zabrakło, czyli najlepszego z najlepszych. To mi się zdaje, że wszędzie się pojawia. Najlepszy z najlepszych. Z całych tych wszystkich gatunków wybrać tę książkę, która się sprzedała najlepiej.
Aha, ale to chciałeś tak w kategorii, czyli najlepsza muzyka, najlepsza książka, najlepsza ten.
Tak, no w sensie
Bo myślałem, że chcesz po prostu najlepszy bestseller Empiku i wtedy wyskakują Skittlesy.
<laughs> Nie, nie chodzi mi... No bo, nie, no w kategorii literatura ze wszystkich gatunków ta najlepsza. No to sądzę, że to też byłoby fajne pokazanie faktycznie, co ludzie czytają.
Znaczy mnie się strasznie nie podobał cały ten przebieg gali. Ewa Abart, no tutaj podkreślająca to wszystko, kiedy chciała podziękować i no, została niemalże gdzieś tam przez Marcina Prokopa zmuszona do zakończenia. Czy też tekst, którym Prokop rzucił, tam chyba wyszli odbierać nagrodę za Jak wytresować smoka 3. Jedna osoba wybrana, żeby podziękowała. O, pani tutaj jakaś jest tam, proszę, proszę, proszę. Już takie poganianie. No tak, żeby można było więcej popieprzyć o muzyczce albo jeszcze żarcik od drętwego rzucić. W ogóle koniec, nie wiem jak ty odbierasz, ale koniec miałem wrażenie, że jak najszybciej, jak najszybciej, bo 22:15 się zbliża, więc Prokop już streszczał się totalnie, byle jak najszybciej do tego końca doprowadzić.
No.
To było dla mnie słabe.
I zakończyło się bez sensu.
Tak, no.
Ja już pominę, bo o filmy, które, no, o których nie mieliśmy mówić, ale ja chcę jednak dodać, że filmy z tego wszystkiego chyba najbardziej po macoszemu zostały potraktowane.
Mhm.
Tam kompletnie, no dobra, już trzeba filmy, no bo wypada dać film, no to rzućmy coś, jakiś ochłap, no żeby nie było, że nie ma, prawda?
I na szybko.
Muzyka tak samo, pop z rockiem połączy, ale to no, wiecie co, to jest porażka. Naprawdę, no dlatego ja uważam, że ta gala to porażka była.
Zabrakło wielu kategorii, zabrakło jakiegoś innego podejścia i wypadałoby następnym razem może pomyśleć o tym, żeby gala wyglądała troszeczkę inaczej niż Sylwester z dwójką, bo jednak gala kulturalna to nie jest tylko śpiewanie. Udało się Empikowi i TVN-owi, nie wiem kto jest tam organizatorem głównym, zrobić jedną dobrą rzecz, mianowicie to intro, to wstęp do kategorii audiobooka.
Tak.
To się udało. Ja uważam, że więcej performance'ów, jakichś innych niż muzyczne, nie wiem, kurczę, choćby połykacze ognia się tam pojawili, nie wiem, jakieś, no wiem, ty nienawidzisz, ale cokolwiek innego.
Takich rzeczy więcej. Nie. Nie nienawidzę.
No kurczę, kultura nie tylko muzyką stoi, naprawdę. I można to jakoś ograć inaczej, poświęcić uwagi troszkę więcej, bo nie może być tak, że gala najlepszych z najlepszych, najlepiej sprzedających się nagle staje się świętem prowadzącego, świętem piosenkarzy, którzy są tam ozdobnikiem, a tak naprawdę nie służy tym, którym powinna służyć, czyli nagrodzonym, nominowanym, tym, którzy osiągnęli sukces.
Dla mnie na przykład najlepszym przerywnikiem byłoby przeczytanie kawałka tej książki wygranej przez, powiedzmy, nawet autora.
Ale wiesz co, dla odbiorcy randomowego, nieczytającego, który włączy TVN na tę galę Empiku, gdyby usłyszał, że ktoś czyta książkę, to o rany boskie, nie, nie.
Osoba, która nie czyta książek, nie będzie oglądała tej gali. Od tego zacznijmy.
Tego nie wiesz. Tego nie jesteś w stanie stwierdzić.
Naprawdę osoba nieczytająca sądzisz, że będzie...
To jest TVN, to jest TVN, dobry czas emisji, więc...
Nie, ja nie sądzę.
Czyli na dobrą sprawę możemy w ogóle taki gal nie robić, bo nieczytających to nie przyciągnie, tak? Ja się z tobą kompletnie nie zgadzam. Absolutnie się z tobą nie zgadzam.
To chyba temat na inny film jest.
No nie zgadzam się z tobą, bo uważam, że właśnie największą zaletą jest to, że książka wychodzi do ludzi w premiowanym czasie emisji, w dobrej stacji, znaczy dobrej, popularnej stacji. I wydaje mi się, że to jest sam plus, że to pokazuje tę książkę, pokazuje tę literaturę, tak?
No ale...
Złe są zupełnie inne rzeczy. Cały przebieg tego, no wydaje mi się, że tu jest wiele, wiele rzeczy do przemyślenia.
Mogłoby to być faktycznie o wiele dłuższe i jakaś skrócona wersja do telewizji. A powiedzmy online, żeby było cała gala online dostępna dla każdego, kto chce.
Tak. Podział na wiele kategorii, żeby był wilk syty, owca cała.
Żeby to było sprawiedliwe.
Na te pieńki dużo pieniędzy wydać nie muszą, więc mogliby więcej tych pieńków rozdać. Jak to słusznie powiedziała Blanka Lipińska, że w końcu dostała pieniek, więc tych pieńków mogliby więcej rozdać i wszyscy byliby szczęśliwi.
Pieniek. Bo tak, bardziej to przemyśleć, a nie robić, byle zrobić.
A to było tak naprawdę święto wykluczonych, wykluczonych nominowanych, wykluczonych nagrodzonych, a przede wszystkim wykluczonych nieobecnych, którzy nominacji nie dostali, bo okazali się jej niegodni.
Na odwal się.
Ha! Tak, tym pozytywnym akcentem zakończymy. Galą bestsellerów Empiku, dopóki są emitowane w telewizji TVN i prowadzone przez szanownego Marcina Prokopa, serdecznie dziękujemy, bo jednak wolimy się skupić na tym, co istotne, a nie na osobie prowadzącego, który ma tak wybujałe ego,
Już dziękujemy. Że należałaby mu się nagroda.
że trudno tego nawet nie podkreślić. Tak, on powinien otrzymać tę nagrodę, zgadzam się z Dorotą Wellman, moja bohaterka tego wieczoru. Tych dwóch zmarnowanych godzin. Oczywiście gratulujemy nagrodzonym, bardzo się cieszymy, że nagrodzeni zostali docenieni. Bestsellery, czyli najlepiej się sprzedający. Bardzo dobrze, ja nie mam żadnych tutaj aluzji, bo no nie można mieć.
No nie.
Ludzie wybrali, ludzie kupili, portfele zdecydowały i tyle. Trzeba to uszanować. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło, cześć!